Witam wszystkich, jestem Elisą, Twoim cyfrowym gospodarzem i jestem podekscytowany wprowadzeniem Insight Fusion, naszej przełomowej innowacji A I na adalidda kropka com. Zaprojektowany specjalnie dla rolnictwa, agrobiznesu i eksportu agri-food, Insight Fusion zapewnia potężne, napędzane przez A R wgląd na wyciągnięcie ręki. Gdzie znaleźć Insight Fusion? Możesz uzyskać dostęp do Insight Fusion bezpośrednio na tej stronie. Można go również okazać się wygodnie umieszczone pod każdym artykułem na naszej stronie. Możesz wybierać spośród sześciu najnowocześniejszych modeli A I: DeepSeek R jeden Distill Llama X X B, Google Gemini dwadzieścia Pro Experimental Feulary. Google Gemini dwa zero Flash Myślenie eksperymentalne styczeń dwudziesty pierwszy Metalama trzy trzy siedemdziesiąt B Instruj Mistral Nemo Dolphin trzy kropka zero R One Mistral dwadzieścia cztery B. Kliknij tutaj, aby dowiedzieć się więcej o modelach A I, których użyliśmy, lub obejrzeć nasz film z samouczkiem. Po prostu wybierz dowolne dwa modele na rozpoczęcie. Szczegółowy rozkład mocnych i możliwości każdego modelu można znaleźć w P D F w naszej sekcji pomocy. Wpisz tutaj swoje pytanie. Wprowadzam następujące pytanie. Eksportowanie suszonych układów manioku do Chin. Jakie są najlepsze praktyki i względy regulacyjne dotyczące eksportu układów suszonych manioku z Nigerii do Chin? Jak mogę poprawić jakość moich suszonych układów manioku, aby spełnić chińskie standardy rynku? Teraz wybieram mój preferowany model A I, który pomoże mi dostosować moje pytanie o zwiększoną precyzję. Oto moje wyrafinowane pytanie. Mogę teraz kliknąć tutaj, aby uzyskać odpowiedź. Teraz mam dwie odpowiedzi.
Teraz wybiorę inne modele A I, aby porównać ich odpowiedzi. Teraz wybiorę mój preferowany model A I, aby zapewnić mi syntezę i rekomendacje. Kliknij tutaj, aby wyświetlić syntezę i zalecenia. Oto synteza i zalecenia. Skopiuję teraz odpowiedzi wraz z syntezą i zaleceniami do mojego schowka i wkleję do Microsoft Word lub mojej preferowanej aplikacji. Żądam teraz kolejne pytanie dotyczące wydajności plantacji kukurydzy. Jakie innowacyjne strategie mogą zwiększyć wydajność mojej plantacji kukurydzy? Jak mogę zwiększyć wydajność i wydajność moich pracowników terenowych poprzez ulepszone praktyki zarządzania lub technologie?
Te przykłady to dopiero początek, możliwości zapytań są nieograniczone. Niezależnie od tego, czy badasz trendy rynkowe, techniki rolnicze, czy wytyczne regulacyjne. Insight Fusion zapewnia natychmiastowe, dokładne odpowiedzi. Wgląd Fuzja jest dostępna w języku angielskim, francuskim, hiszpańskim, włoski, brazylijski, portugalski, polski, indonezyjczyk. Uprości chińskie, arabskie, hindi i tamilskie, zapewniając prawdziwie globalny zasięg. Po co czekać? Odwiedź adalidda kropka com teraz i doświadcz przyszłości spostrzeżeń napędzanych sztucznej inteligencji. Dziękujemy za dołączenie do mnie dzisiaj i szczęśliwym odkrywaniem.